Halo, halo, witajcie, pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie, także tych, którzy przyjdą dopiero za chwilę, bo wiadomo, powiadomienie musi do Was dotrzeć. Słuchajcie, tak jak obiecałem, takie drobne przypomnienie, no, muszę ręce ze stołu wziąć, żeby jednak nie, trzą- nie trząsło. Przypomnienie, dzisiaj zapraszam Was na bardzo, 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 bardzo specjalną transmisję, która odbędzie się o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć. Tak jak to robimy co tydzień. Tylko dzisiaj podczas tej transmisji będzie rozmowa ze specjalnym gościem. Porozmawiamy o czymś, co może odmienić Wasze życie. Porozmawiamy o czymś, co może być Waszą nową karierą, o czymś, co może pomóc Wam w Waszej obecnej karierze, o czymś, co pomoże Wam budować relacje z ludźmi, polepszać swoje życie w sposób bardzo, bardzo, bardzo skuteczny, co jest najważniejsze, i w sposób bardzo prosty. Zapraszam Was koniecznie o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć, dobrze? Spotykamy się na moim kanale. Oczywiście po, po skończeniu nagrania tej transmisji, jak tylko włączę komputer, umieszczę jeszcze oczywiście link, żeby było wszystko jasne, gdzie ta transmisja jest, bo ją będzie oczywiście łatwo znaleźć. dwudziesta pierwsza trzydzieści pięć, jeśli zasubskrybowaliście mój kanał, jeśli kliknę-, kliknęliście dzwoneczek, no to oczywiście powinno przyjść powiadomienie. A tak na cały dzień chcę Wam oczywiście życzyć wszystkiego dobrego, dobrego humoru, dobrego samopoczucia i mam do Was wielką prośbę. Mam do Was wielką prośbę. Niech ta transmisja będzie naprawdę czymś wyjątkowym tym razem. Dobrze? Zróbmy, uczyńmy ją czymś wyjątkowym. Prosiłbym Was o jedną rzecz. Zapraszajcie swoich znajomych, żeby razem z Wami oglądali, bo uważam, że naprawdę będzie warto. Nie ze względu na mnie, tylko ze względu właśnie na gościa, którego zaprosiłem. Będzie warto. To jest oczywiście pierwsza transmisja, bo w czasie, w czasie rozmów też tam pojawiają się opcje, żeby jednak mimo wszystko zrobić jeszcze jedną o zupełnie innej tematyce, ale dobra, stańmy na tym, co dzisiaj jest najważniejsze. Dzisiaj usłyszycie o czymś, co jest moim zdaniem rewolucją, jest rewolucyjnym pakietem umiejętności, które możecie uzyskać, które pomogą wam rozwinąć skrzydła, odciąć się od problemów, żyć pełnią życia i przede wszystkim budować dobre, coraz lepsze relacje z samym sobą, samą sobą, z rodziną, z przyjaciółmi, znajomymi, w pracy, w domu, gdziekolwiek pojedziecie. Co jest jeszcze drugą rzeczą ważną, dowiecie się o tym, że możecie tak naprawdę już w ciągu dosłownie kilku dni uzyskać nową karierę życiową. To jest też warte uwagi. To w tym momencie odcina nas od takiego problemu, tego otaczającego nas świata, bo to będzie to rodzaj kariery, którą możecie, będziecie mogli na przykład prowadzić poprzez internet. Nieważne gdzie będziecie, nieważne w jakim miejscu będziecie, będziecie mogli robić coś z pasją, pomagając innym i jednocześnie mieć przy tym wszystkim całkiem dobrą nową pracę. No ale oczywiście to jest pod rozwagę i nie chcę zdradzać za wielu szczegółów. Dzisiaj o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć spotykamy się, dobra? Obiecujecie, że będziecie? Dobra. O, myślę, że tak. Kto tam słyszy, kto usłyszy i zobaczy, to pewnie obieca. Zapraszajcie swoich znajomych, bo warto. Możemy zmieniać świat. Możemy naprawdę zmieniać świat. O tym się przekonacie już, mam nadzieję, dzisiaj podczas tej transmisji specjalnej. No i wybaczcie mi w razie czego jakieś błędy techniczne, bo jako, tak jak powiedziałem wczoraj, jestem analfabetą trochę technologicznym, więc czasami technologia mnie jakby przerasta, pomimo że jest bardzo prosta. Mam nadzieję, że wszystko uda się bez jakichś problemów technicznych, bez zawieszania się internetu i tym podobnych rzeczy. W razie czego opcja awaryjna też jest przygotowana. Dobra, słuchajcie. Trzymajcie się, miłego dnia Wam życzę. Ja uciekam już niestety do swoich obowiązków. Za chwilę też mam telefon. Rozmawiam z kimś, kto zabukował u mnie konsultację i jest z drugiego końca świata. No, także wiecie, no muszę powoli uciekać, porozmawiałbym z Wami o wiele dłużej, ale to sobie porozmawiamy dłużej dopiero wieczorkiem. dwudziesta pierwsza trzydzieści pięć na moim kanale YouTube'a. Nazywam się Wojtek Glanc, jestem jasnowidzem, lubię Was wszystkich, czekam na Was wszystkich i mam dla Was coś fajnego dzisiaj. Dobra, trzymajta się i słuchajta Barry White'a. Pa, pa!